Witajcie. Ostatnio na moim kanale jest kilka filmów, w którym pokazuję, jak zapakować pewne rzeczy. Pomyślałam sobie, że stworzę taką serię typu Zapakuj to. I dzisiaj też przychodzę z takim, z taką, z taką moją propozycją, inspiracją. <clears throat> Koleżanka przyszła do mnie, żeby, żeby zapakować jej jedną małą rzecz. Za chwilę pokażę Wam, pokażę Wam, co było, co, co mnie zainspirowało do stworzenia tego, co teraz widzicie. Ale e, mówię, e, powstało już kilka takich rzeczy, gdzie pakowałam tea lighty, pakowałam Raffaello i myślę, że, że mogę pokazać Wam taką serię <clears throat> różnych rzeczy, które można zapakować w różny sposób. O tak, stworzenie różnych pudełeczek, czy, czy moich propozycji na spakowanie pewnych rzeczy. Tutaj, tutaj Wam podlinkuję tę, tą playlistę. Ja ją stworzę, jeszcze nie stworzyłam, ale z tych moich poprzednich filmów, które, które już są nagrane, są na kanale dostępne. Już też korzystaliście z tych tutoriali, bo, bo większość była tutorialami. Będziecie mogli skorzystać. To, co mam tutaj przed sobą, to jest takie pudełko, koperta przestrzenna na liścia. <laughs> Dokładnie, na liścia. Przyszła do mnie koleżanka i poprosiła, żebym zapakowała jej liścia. A liść wygląda tak. O, coś tu kurzu, kurzu. Liść wygląda tak i to jest liść makramowy, który ma być prezentem dla dziadków, podziękowaniem dla dziadków i rodziców mojej koleżanki za pomoc w opiece nad jej córką przez pierwszy rok jej życia. Do tego jeszcze dojdzie, <clears throat> będzie doczepiony tak, to jest spinacz. Odpinamy, wyciągamy. I tu będzie jeszcze miejsce na życzenia. Papiery akcjonowe. sto procent, <laughs> słuchajcie, sto procent papierów akcjonowych. Papier bazowy też jest papierem akcjonowym. Chwościk, chwościk, sznurek, ćwiek. I to są dwie wersje kolorystyczne. Wersje brązowe miały być dla pana, dla panów, dla dziadków, braci, a wersja jasna jest dla, dla pani. Moment, i pokażę Wam wersję jasną. Ten listek też jest jaśniejszy. Pudełeczka wyglądają, <clears throat> wyglądają pudełeczka, no takie przestrzenne koperty. Wyglądają identycznie, różnią się tylko po prostu kolorem, kolorem materiałów, z których zostały użyte. Pokażę Wam, czym się zainspirowałam do stworzenia takich pudełeczek. Naprawdę to jest proste. W Akcjonie swego czasu kupiłam taki bloczek, bloczek takich kopert na kartę podarunkową. I pomyślałam, że to jest, słuchajcie, świetny pomysł, o, żeby Żeby to zapakować w ten sposób. Najpierw powstał taki prototyp, prosty prototyp, czy, czy, czy się to spodoba. Jak to będzie mniej więcej wyglądało, czy się spodoba klientce, mojej koleżance. Yy, przypadło jej to do gustu, że fajny pomysł i tak dalej. No i potem powstał już yy, typowy prototyp, żeby <clears throat> sprawdzić wymiary, czy to pasuje i jak to będzie wyglądało. To na tyle. Odsyłam Was do tego, co już jest nagrane. Będę, będę wrzucała poszczególne, poszczególne filmy i, i podpisywała Zapakuj to. I w najbliższym czasie też na pewno kilka rzeczy powstanie, zwłaszcza że zbliża się Dzień Matki i trzeba będzie coś zapakować. To na tyle i widzimy się w kolejnym moim projekcie. Do zobaczenia. Cześć.